Wow, już się nie mogę doczekać pierwszej gry w dzisiejszym Squid Game. Co to?
Dzień dobry!
Witamy, panie VIPie.
O, dzień dobry strażniku, dzień dobry liderze. Proszę bardzo, mam tutaj...
Zaraz zaczyna się pierwsza gra.
Cześć!
Uuu, mam tutaj dla was pieniądze, proszę bardzo, za waszą dobrą
O,
Co?
pracę.
pieniążki!
Tak, proszę bardzo, tutaj dla lidera tyle dam.
O, dziękuję, dziękuję!
Masz tutaj strażnikiem jeszcze trochę. O, tak, tak, tak.
Wow, to dla mnie?
Tak jest, ty masz tutaj, dostajesz trochę więcej tym liderem. A, wiesz co?
O, dziękuję!
Dam ci jeszcze trochę, żebyś miał pieniądze, bo dobrze pracujesz, proszę bardzo.
O, dziękujemy, dziękujemy!
Dziękujemy. Ty jesteś najlepszym VIP-em,
Najlepszy VIP!
O, tak, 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 o, dziękuję, tak, wiem, że jestem najlepszym VIP-em i dobra, to teraz tak, ej, gracze, gracze, chodźcie tutaj, kto chce pieniądze za darmo, to zapraszam do mnie.
najlepszym. Nawet dla graczy? Oni też dostaną kasę?
Wow, ile ich biegnie, tak jest, no proszę, masz jeszcze, strażniku, trochę pieniędzy.
Ale dużo!
Jeszcze dla mnie więcej, tak!
O, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj bliżej pode mnie i wam zrzucę pieniądze, macie tutaj, o. Bam, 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 wyrzucam, wyrzucam. Bliżej musicie tutaj podejść, jak chcecie pieniądze. Tak, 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 jestem VIP-em.
Dobra, panie VIP-ie, my już musimy iść tutaj wszystko
Bam, bam, bam.
Tak, my idziemy i zaraz zaczyna się.
przygotować.
Dobra, dobra, idźcie wszystko przygotować, już się nie mogę tego doczekać.
Dobra.
Ej, co ty robisz, liderze? Jak ty idziesz? Idź tutaj.
Drzwi są zamknięte. A, dobra, dziękuję.
Otwarte, otwarte są, liderzy, otwarte.
On ma jakieś
Dobra.
Dobra, my idziemy.
krzywe oczy. Widzowie, a wy jeżeli chcecie takiego pieniążka, to koniecznie zostawiacie łapeczki w górę i subskrypcję, a może taki pieniążek trafi do was. Patrzcie, bam, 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 rzucam. Dobra, oni sobie poszli, ale ja jestem bardzo ciekawy, o czym oni gadają. Podejdę najpierw tak do drzwi, i posłucham, może przez ścianę coś usłyszę.
Ale ten VIP to jest taki głupek.
Co? Ja głupek? O, nie wierzę, że on to powiedział. Mam pewien pomysł. Tutaj w skrzynce powinienem mieć coś takiego i tym wykopię sobie tutaj do nich dziurkę i ich będę podsłuchiwał. Dobra, tutaj wykopiemy. Bam, bam, bam. Kto to tam mówi tak? O, dobra.
On jest masakryczny, ja w ogóle nie mogę już go znieść, jakby najlepiej jakby go nie było w ogóle.
<gasps> Co? Mnie nie było?
Inne VIPy były o wiele lepsze, prawda, panie liderze?
Jak oni mogą?
No na pewno, przecież ten VIP rozdaje pieniądze, jakby nie wiadomo kim był, a myślisz, że my nie zarabiamy?
On jest taki nieśmieszny i niefajny, ja go bardzo nie lubię. Nikt go tutaj nie lubi.
Ja też go nie lubię. Niech on sobie stąd idzie.
No, masz rację.
O nie. Jak oni mogli to powiedzieć? Dlaczego oni tacy są? Mam pewien pomysł, widzowie. Muszę zostawić tylko te rzeczy tutaj w skrzynce, ale tutaj mam jeszcze jedną skrzynkę i patrzcie, tutaj mam przygotowanego specjalnego manekina ze wszystkimi rzeczami. On wygląda normalnie identycznie jak ja. Teraz to im się dopiero zrobi głupio. Ja mam na nich pomysł, patrzcie na to. Zrobię na przykład to, tutaj posprzątam te pieniążki wszystkie, patrzcie, zrobię coś takiego. O, dobra, tutaj postawię to, bam. Tutaj postawię chłopca. O, dobra, nie, lepiej niech on leży, o, w ten sposób tutaj, o, tak bokiem. O, damy jeszcze tutaj świeczuszkę. Tutaj damy kwiatki, tak, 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 to sobie schowajmy już wszystko resztę, bo to nam nie będzie potrzebne.
Okej, dobra, tu ja sobie leżę, oni zaraz wejdą, ja zamknę tutaj drzwi i przebiorę się w strój strażnika, żeby mnie tylko nie poznali, więc uwaga i siup! Jestem strażnikiem. O, dobra, oni weszli, ja się tutaj ukryję.
Zobaczmy, co on tam robi.
O, dobra, założę
Panie
Dzień
maskę.
VIP-ie,
dobry!
zapraszamy na grę? Co tu
Ej, co się
Udało się.
się stało?
stało?
Udało się, udało się. <gasps> Co tu się stało?
Ej, nasz VIP padł!
Co tu się stało?
O, ty, zobacz, co tu się dzieje!
No ten...
Wow, to VIP padł! O nie, i co teraz, co teraz?
A widziałeś tutaj coś się działo? Tutaj ktoś był?
Nie, właśnie przyszedłem dosłownie za wami.
O nie, co my teraz zrobimy?
Okej.
Ale czekajcie, to znaczy, że możemy wziąć sobie całą jego kasę z tej skrzynki. <laughs>
Co?
Tak!
Kasę, kasę! A, tak, rzeczywiście!
Patrzcie, mamy całą jego kasę!
Woo!
Woohoo! Jesteśmy bogaci
Wow, rzeczywiście, kasa, kasa, kasa.
Dawaj to złoto, dawaj wszystko biorę,
teraz! Wszystko
Trzeba to
normalnie.
bierzemy i co?
pozbierać, trzeba to pozbierać
Pyk,
Idziemy
i schować.
pyk.
na grę chyba, co?
No dawaj, jak najbardziej, idziemy na grę. A VIP już sobie nie da.
Woohoo, jesteśmy bogaci!
Oni chcą już iść na grę, widzowie, ale ja mam pewien pomysł, bo ja nie popuszczę im tego. Mam przygotowaną specjalną skrzynkę z takimi rzeczami. O, proszę bardzo. Tutaj mam jakieś flary, mam jakieś smoki, mam jakieś pułapki, mam inne takie rzeczy, którymi będę im trochę uprzykrzał tutaj życie na Squid Game, bo oni mnie zdenerwowali, bo powiedzieli, że jestem głupi i mnie obgadywali. A, widzowie, tak się naprawdę nie robi. Dobra, chodźmy na pierwszą grę, a ja im zrobię coś śmiesznego. I jesteśmy na pierwszej grze, widzowie, patrzcie na to, oni tam sobie stoją, tutaj stoją gracze gotowi, tam są dwie lalki i ta nowa, ten chłopiec nowy tam jest, ale super, dobra, ale patrzcie tutaj, tutaj jest sklep smileslow.pl, poczekajcie, poprawię sobie rączkę, żebyście lepiej widzieli, patrzcie na to, tutaj mamy, o, nowe rzeczy, nowe rzeczy, uwaga, bam, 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 patrzcie na to, są słuchawki bezprzewodowe SmileSlow Team i są nawet z nami, z nowymi postaciami, czyli ze mną i z Niko. I są też fajne bryloki, spójrzcie, ten Majki niebieski, czyli ja, jest naprawdę ekstra tutaj i ten zielony Niko też doskonały do torebki, piórnika, jakiegoś plecaka i nowe koszulki, patrzcie, te koszulki też są super, bo są zielone w kolorze Niko i jest też niebieska w moim kolorze, jest pomarańczowa i różowa, koniecznie wbijajcie smileslow.pl, a ja teraz przebieram się za strażnika, uwaga, i pyk, i jestem strażnikiem i o,
Zapraszam wszystkich graczy na czerwoną linię.
Dawaj tutaj.
gracze na czerwoną linię, o.
Tutaj zapraszamy.
Dobra, co ja tutaj mam, widzowie? Spójrzcie na to, mam tutaj tak fajerwerki, mam tutaj pułapki, mam jakieś spreje, mam muchy.
A ty masz broń?
Czy ja mam broń? Nie, nie mam broni, panie
Proszę.
A, weź, weź.
liderze, nie wziąłem. O, dostałem dwie, widzowie, patrzcie, ale super.
Dobra.
Dobra.
Uwaga.
Gracze mogą iść, możecie iść, gracze, możecie iść.
Zaczynajcie.
Tak, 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 możecie iść, możecie iść, lalki są odwrócone.
Ja was będę pilnować dobrze, uważajcie lepiej.
Dobra, widzowie, spróbuję pierwszą rzecz tutaj zrobić, czyli na przykład, patrzcie, mam tutaj, uwaga, uwaga, mam tutaj wrony i czekajcie, lalka się patrzy, oni się nie ruszają, a ja temu strażnikowi,
Stać!
Ruszyły się!
O, oni się tam ruszyli, dobra, ja temu strażnikowi rzucę, uwaga, tutaj za nim kruki, patrzcie, uwaga.
Ty też!
O, ej, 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 co tutaj, ej, co tutaj, co się dzieje, co się dzieje?
Patrzcie, ile ma, o, patrzcie, aż broń upuścił, patrzcie.
O! Co to, ej!
Ej, podniósł mu broń, widzicie to, widzowie, spójrzcie.
Ej, co oni? Co ten wróbelek?
Oddawaj!
Dawaj wróbel! Ej, drugi wziął!
Patrzcie, i kolejny zabrał, patrzcie, co oni robią w ogóle tutaj.
Ej, dawaj to wróbel! Ej, wróbel!
A!
Oddawajcie broń!
One zabierają broni, widzowie, co tutaj się dzieje w ogóle? Nie widziałem czegoś
Panie
Dawaj go!
takiego.
liderze, ja nie mam broni teraz, jak ja mam ich rozwalać, tych graczy?
Patrz, on trzyma tą broń w ogóle cały czas i ją gryzie.
Ej, ty, rozwal tego ptaka, ja potrzebuję tej broni.
Dawaj go! Dobra. Masz, zabrałem mu.
O, dobra.
Tak, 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 o, jakie biedne ptaki, tak, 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 dobra, gracze stoją.
Uff. Dobrze, gramy dalej, gramy dalej, nic się nie stało, gracze, ruszać się, ruszać się!
Tak, tak, tak. O, dobra, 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 gracze idą tutaj, uwaga i... Idą, idą, o dobra, cały czas są lalki odwrócone, więc powoli, okej. Uważajcie, lalki się odwracają, odwracają się. Może ja pomogę jakoś tym graczom.
Stój!
Zróbmy to może w ten sposób, że tutaj mam takie granaty smoki i jak ja je rzucę...
Ej, atakuje mnie! Jakiś ten!
Wow, atakuję, dobra, dobra, to teraz mam moment, patrzcie na to, bam.
Co jest grane?
Dawaj, dawaj, dawaj na niego!
Załatwić go! Załatw go!
I bam, patrzcie, patrzcie, robię smoka, żeby te lalki jak się odwrócą nie patrzyły.
No.
Dobra, gracze, możecie iść tutaj tym smokiem.
Ej, co tu się dzieje?
Nic nie widać, nic nie widać, panie liderze,
Ej,
Co się dzieje?
gdzie są gracze?
przepuściliście gracza ze smokiem!
O, i patrzcie, i położę jeszcze pułapkę tutaj, bam, uwaga, kopiemy i bam.
Ej, co się dzieje?
Ja nic nie widzę, panie liderze!
Tak, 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 o, patrzcie, złapał się, złapali się oboje.
Ej! Co tu się stało?
Wow.
Panie liderze, ktoś podłożył jakieś klatki ochroniarza, sprawdź, kto to był!
O nie, tylko zobaczę na kamerach, wszystko zobaczę na kamerach, sprawdzę i będę
Tak jest, tak jest.
Kto to był?
normalnie strzelał.
Tak jest, on sprawdzi na kamerach, widzowie, udało się, złapaliśmy ich, już zrobiliśmy im pierwsze żarty, ale to jeszcze nie jest koniec, bo to dopiero pierwsza gra, a z każdą grą będzie coraz lepiej. Jesteście na to gotowi, to zostańcie do samego końca, a my przechodzimy, widzowie, do następnej gry. Patrzcie, to jest ta nowa skakanka, tutaj jest ta dziewczynka z czerwone-zielone, a tam jest ten chłopiec, patrzcie na niego, jakie on ma dziwne oczy, jaką ma koszulkę, jakie ma mokasyny na nogach, patrzcie na niego, buty, co to w ogóle jest i te skarpetki.
To jest najlepsza gra w Squid Game moja.
To jest moja ulubiona, ja ją najlepiej lubię.
Uuu. Uuu, lider ją najbardziej lubi, a wy widzowie, którą grę najbardziej lubicie w Squid Game? Piszcie komentarze, chętnie poczytam. Tak, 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 już jestem.
Wszyscy się boją tej skakanki, wszyscy się tego boją.
Tak, wszyscy, bo to jest bardzo ciężkie i to jest do tego moje ulubione.
Bo wszyscy tutaj pewnie popadają. <laughs>
Ha, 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 ha.
No nie wiem, czy tak wszyscy popadają.
A ci tchórze nie dadzą rady tego przejść, będziemy widzieć tylko jak spadają, haha, będą się bać.
O.
Będzie super zabawa.
Czyli lider jest taki niby odważniak taki. No to mam pewną rzecz przygotowaną dla niego. Jestem ciekawy, widzowie, jak ci gracze sobie tutaj poradzą, bo to jest naprawdę bardzo trudne. Ale panie liderze, jak pan jest taki odważny, to niech pan może pokaże graczom, jak to się robi, jak pan tutaj by to przeskoczył.
No co tam? Nie, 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 ja to nie. Wiesz co, ty, o, ty pójdziesz.
Ja?
O, strażnik?
Tak.
O, dobrze, nie ja.
No, tak, panie, dobrze, dobrze, panie
No idź, spróbuj, idź, spróbuj, idź.
O, dobra, o, idzie strażnik spróbować, patrzcie, a ja mam przygotowane śnieżki tutaj i go zrzucę stąd.
liderze. Dobra, szybko idę, idę!
Patrzcie na to, bam, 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 dostaję śnieżkami, wow, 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 wow. O, dobra, zaraz się ześlizgnie i śnieżki jeszcze muszę mocniej, muszę w głowę trafić, tak jest, udało mi się, dobra,
O, co tu się dzieje?
Ej, spadłeś?
spadł.
Nie, no ja cię kręcę, co to za ochroniarz kijowy?
Dobra, skoro ten strażnik spadł, to teraz trzeba zająć się liderem. Patrzcie na to, mam przygotowane fajerwerki i wystrzelę je za nim. Patrzcie, bo on tam patrzy na dół.
Nie no, spadł tam na nisko.
Uwaga. I bam!
A, o, a, co to było? Co to było? A, co to było?
Bam! On się boi fajerwerek, widzowie, patrzcie, ucieka, uciekł tam gdzieś.
A, weź Odessa!
<laughs> Haha, on tam sobie uciekł, udało nam się. Dobra, możemy teraz pomóc tym graczom przejść na spokojnie na drugą stronę mostu, ale najpierw muszę go jakoś zniszczyć, spróbuję tymi granatami to zrobić. Bam, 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 uwaga, rzucimy. O, patrzcie, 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 patrzcie. O, dobra, chyba uszkodziłem komputer tam. Dobra, tak jest, tak jest, działa, działa, działa. Patrzcie, udało się, skakanka zniknęła. Dobra, gracze, możecie teraz na spokojnie przejść sobie na drugą stronę mostu, tak jest. Idź sobie, chłopczyku, tak jest, sobie spokojnie przejdźcie. A my, widzowie, nie kończymy wcale na tym naszych żartów z lidera i z tych strażników, którzy się ze mnie śmiali i obgadywali. Mam coś jeszcze przygotowane, chodźcie za mną, bo to jest, widzowie, naprawdę mocne. O, już się nie mogę tego doczekać, zostawiajcie łapeczki koniecznie i zostańcie do końca. A teraz, widzowie, przechodzimy do pokoju lidera. O, zobaczycie, co ja mu zrobię tam w pokoju, bo patrzcie, tutaj mam pędzel, mam spreje, mam różne inne rzeczy, ale to dopiero dowiecie się, jak wejdziemy do środka, więc ja zakładam maskę, bam, jestem strażnikiem, tak, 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 jestem tutaj strażnikiem, pilnuję Squid Game. O, sklep smajslow.pl, wbijajcie koniecznie, tak, tak, tak. Teraz, żebym się tylko nie pomylił, który to był pokój. O, ups, przepraszam, nie ten. O, to był ten! Patrzcie, tutaj jest pokój lidera, tutaj jest wielki ekran, jego komputer, dokumenty, książki. Kolorowanka albo komiks? Co to ma być? Tutaj telewizory. Ale dobra, patrzcie, ja tutaj mam żółty spray i czerwony spray i niebieski. I patrzcie, posprayuję najpierw tą ścianę tutaj na niebiesko. Patrzcie, bam, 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 bam. O, wiem co zrobię, patrzcie, napiszę takim żółtym sprayem VIP. Będzie V, I uwaga, i P. Patrzcie, że jestem VIP-em, ale oni nie domyślą się, o co chodzi, bo oni mają problemy z czytaniem. Dobra, bam, tutaj nasprejujemy. Patrzcie, jest napisane VIP, ok. Tu na czerwono im po podłodze posprejujemy jakieś szlaczki takie ładne. Bam, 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 bam. Dobra, tutaj jeszcze posprejujmy, okej. I teraz tak, tutaj posprejujmy, bam, bam, bam. Patrzcie, wszystko, całe biurko, łącznie z krzesłem, z tym, o, patrzcie, jak posprejowałem komputer i tutaj dalej biurko sprejujemy, sprejujemy. I mogę jeszcze, patrzcie, mam tutaj taki przyrząd i mogę coś napisać. Widzowie, co mam napisać na podłodze albo na ścianie? Uwaga, piszcie w komentarzu koniecznie, co mam na ścianie napisać i ja to napiszę w następnym odcinku. A teraz napiszę, o dobra, tutaj na ścianie, patrzcie na to. Napiszę swoją pierwszą literę, moją M-kę, dobra. Patrzcie, bam, M. O, będzie taka super, oni nie będą wiedzieli, o co chodzi. I teraz na czerwono, albo nie, niebieski, bo to jest mój ulubiony kolor. Narysuję taką buźkę, patrzcie, tu jest jedno oko, tu jest drugie oko i tu jest uśmiech. Ej, patrzcie, to w ogóle wyszedł mi jakiś kotek z tego, co to ma być? Ale super, widzowie. Dobra, jak ty, mam nadzieję, że ta farba tylko nie zejdzie, bo ona, wiecie co, ona jest taka mokra i ona może zejść, więc tutaj spróbuję dosprejować to VIP tutaj, bam, bam, bam. No przecież oni nie wpadną na pomysł, że VIP sobie mógł przyjść i nasprejować im VIP, to na pewno podpucha.
A la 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 la, idę do mojego biura, pa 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 pa.
O, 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 o. O, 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 dobra, ja się muszę ukryć trochę tutaj.
Taram ta tam tam, dobra, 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 wchodzę!
Dobra, i wychodzę. O, dzień dobry, ja tutaj sprzątałem właśnie, patrzcie, co tutaj się dzieje. Nie wiem.
Sprzątałeś? Jak to?
Tak, ja tutaj sprzątałem, bo tutaj coś się stało.
Co tu się stało?
Nie, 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 nie! Co tu się stało? Mów!
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia.
Wszystko jest wymazane!
Ej, patrzcie, jeszcze mam muchy tutaj. Przywołam muchy, patrzcie, bam, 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 bam.
Ej, co to jest? To jest kotek jakiś narysowany?
Muchy, muchy, muchy. Tak, właśnie ktoś tu chyba narysował kotka. To na pewno jest kotek tak z taką minką
Nie, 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 nie,
Co
uśmiechniętą.
nie mogę!
tu się dzieje?
O fu, muchy!
Wow, patrzcie, muchy!
Strzelaj, strzelaj do nich, strzelaj do nich! Raz,
A
Ile much? O,
dwa!
masz!
patrzcie, ja strzelę z flary teraz do tych much. Patrzcie, bam!
A masz, mucho!
Wow!
Dobra, dawaj do tych much!
Ale się świeci ta flara tutaj, patrzcie, widzowie, co ja zrobiłem, dobra.
Co tu się dzieje w tym
Co tu się dzieje?
Patrzcie, załaduję jeszcze więcej, bam!
pokoju?
O, dobra, i tu patrzcie, co tu jest. Gincie muchy, gincie muchy, tak jest.
A, co to jest?
Kto to zrobił? Ej ty, widziałeś, kto tutaj wymalował ten pokój cały?
Nie, ja nic nie widziałem.
Wszystko tu są ściany wymalowane.
Wszystko jest wymalowane.
Tak jest, rzeczywiście, tutaj jest pomalowane, tutaj jest napisane VIP, więc może to był VIP jakiś, tak, tak, tak.
A, VIP?
Co?
Tak, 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 może to był właśnie VIP, no.
Ale ten jeden VIP przecież go nie ma, tu musi być jakiś inny.
Trzeba znaleźć go.
Tak, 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 no poza tym kto by pisał VIP, żeby się podpisać, no przecież to.
No właśnie, to...
Trzeba znaleźć sprawcę.
Tak, jak najbardziej.
A ja tutaj rzucę tam, bo jeszcze takie rzeczy, patrzcie, tak, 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 no to chodźmy ich poszukać koniecznie.
Dobra, idziemy szukać.
O, dobra, idziemy.
Gdzie on jest?
O, patrzcie widzowie, teraz mam ostatni żart na nich. To jest potka lewitacji. Jak ją rzucę w nich, to oni zaczną się unosić. Uwaga, oni tam stoją, rozmawiają. Uwaga, patrzcie.
Chodźmy, chodźmy, musimy znaleźć tego sprawcę.
Uwaga, i rzucam, bam.
On gdzieś tu musi być.
O, patrzcie, oni lewitują.
Ej!
Co się dzieje?
Co się dzieje?
Wow, co się dzieje, co się dzieje? Czemu wy lewitujecie?
Co to jest? Co tu
Ej,
Wow, wow, wow.
się stało?
zdejmij nas!
O.
Zdejmij nas na dół, pomóż nam!
Pomóż nam!
Moja potka zaczęła działać.
Ej!
Patrz, patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Co się dzieje?
Co tu się dzieje?
O, patrzcie, do rogu, aż ich wzięło, uwaga, a ja mam jeszcze coś tutaj takiego i takiego.
A, pomocy! Ej!
I patrzcie,
Co on robi? Co ty robisz? Pomóż nam, strażniku!
Co ty robisz? Ej, weź tu szybciej!
co ja robię? Bo ja tak naprawdę jestem VIP-em!
Ściągnij, bo ja strzelę!
Co?
Tak jest, wcale nie padłem.
Ja nie strzelę w VIP-a.
Proszę bardzo, bam, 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 za to, że byliście niegrzeczni i niemili do mnie.
Co?
Co? Ale jak to?
Wyleję wam lawę.
Przecież my nic nie zrobiliśmy!
Tak jest, jak ta lawa tutaj, o, się rozlała pięknie.
VIP-ie, my cię bardzo szanujemy. My tak.
Patrzcie, jaka jest gorąca, patrzcie, widzicie, wszystko się topi i to ja posprejowałem, bam, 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 widzicie to?
Ja nie chcę tutaj wpaść.
Ale dlaczego my? Dlaczego my?
A, bo mnie obgadywaliście i byliście niemili, teraz jak czas lewitacji się skończy, to spadniecie tam do tej lawy i skończycie,
O nie!
Nie, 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 nie,
O!
patrzcie, o tak, bam.
nie, proszę, proszę, nie.
A ja, widzowie, teraz przejdę tutaj do drugiego pokoju, uwaga, bo tutaj jest, patrzcie na to, sklep smajslow.pl, wbijajcie koniecznie, bo są tutaj super rzeczy, są bryloki ze mną i jest brylok z Niko, patrzcie jaki fajny, są nowe słuchawki też z nami, zostaliśmy dodani na SmileSlow Team, tak jest, koszulka Shiby z kością, ale ona jest słodziutka, widzowie, uwielbiam ją i cztery nowe koszulki, zielona, niebieska, pomarańczowa i różowa, są takie ekstra, widzowie, wbijajcie koniecznie, zostawiacie łapeczki i subskrybujcie kanał, również do Niko, wbijajcie również do niego, zostawcie mu subika, żeby nie był taki smutny tam. Dobra widzowie, ja się z wami żegnam.